Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w R R Moto. W tym filmie pokażę Wam sportowo-szosowe rękawice SPIDI S T S trzy. Rękawice możemy kupić w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli całkowicie czarnej oraz czarnej z takimi dodatkowymi elementami białymi i czerwonymi. Zakładamy naszą rękawicę na dłoni. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj dwa zapięcia, czyli taki standard w tej klasie. Jedno na mankiecie, które reguluje, jak ciasno zapinamy sobie ten mankiet na naszej kurtce, i jedno w przegubie naszego mankietu. Po założeniu od razu czujemy, że ta rękawica jest taka bardziej wyslimowana, ale jednocześnie w żaden sposób nie będzie nas uwierała. Bardzo fajnie to Włosi robią i chyba od, z tego są znani, że potrafią robić przyjemne, takie trochę cienkie ubrania, bardziej dopasowane, a jednocześnie, e, nadal bezpieczne i bardzo dobrze wyglądające. Model S T S trzy został wyprodukowany z koziej skóry o grubości od zero przecinek sześć do zero przecinek osiem milimetra. Jeżeli chodzi o ochronę, mamy tutaj twardy, charakterystyczny ochraniacz kostek. Mamy także miękkie ochraniacze, czyli absorbery piankowe, które znajdziemy zarówno na palcach, na mankiecie, jak i po wewnętrznej części dłoni. Mamy także specjalne naszycia, które poprawiają nasz grip, czyli trzymanie na manetce, aby się ona w żaden sposób nie przesuwała, nie ślizgała po prostu. Jeżeli chodzi o wentylację, znajdziemy ją zarówno na palcach, pomiędzy palcami, jak i na mankiecie. Na palcach znajdziemy zewnętrzne szwy, więc nic w środku nas nie będzie uwierało. Warto zaznaczyć także fakt, że mamy tutaj oczywiście dotykowy palec. Nie zabrakło także ładnie wkomponowanych logo producenta. Generalnie ładnie wyglądają te rękawice, dobrze leżą na dłoni i myślę, że to jest najważniejsza cecha, którą warto sprawdzić, ale trzeba ją sprawdzić osobiście. Jak te rękawice po prostu leżą na dłoni, bo myślę, że to może być cecha decydująca przy zakupie takich rękawic. Jeżeli chcecie sprawdzić to osobiście, to zapraszam Was do naszych sklepów. Model S T S trzy od SPIDI jest dostępny w dwóch wersjach malowania, czyli całkowicie czarnej oraz takiej jak ja mam w tej chwili na sobie. I możecie ją znaleźć w rozmiarach od S do trzy X L. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.